Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnym Warzywniku, ogrodzie ogólnie. Moi drodzy, dzisiaj tak ogólnikowo, filozoficznie chciałem wam powiedzieć o takiej cesze em, ogrodników, która doprowadza do największej ilości frustracji i problemów w ogrodzie. A mianowicie chodzi o nadgorliwość. W internecie, na różnych forach, na Facebooku, zresztą u mnie też, pojawiają się zdjęcia, pytania, co się dzieje z moimi sadzonkami, co się dzieje z moimi roślinami, bo zmieniły kolor na fioletowy, bo y, oklapły, bo po prostu zwijają liście, a to do góry, a to do dołu. No ludzie szukają jakby rozwiązań różnych problemów i oczywiście czasem te problemy rzeczywiście występują. Natomiast najczęściej problemem jest jedynie nasza nadgorliwość. To, że chcemy coś zrobić za szybko, za mocno, za dużo, zbyt opiekuńczo. To, że uprawiamy rośliny w sposób taki, jak sobie to człowiek wymyślił, to nie oznacza, że one są nam totalnie podporządkowane. I jest to jednak, jakby nie było, przynajmniej częściowo natura. No bo mówię częściowo, bo wysiane tam, gdzie my chcemy, posadzone, gdzie my chcemy, rośnie na tym, co chcemy, taka odmiana, jaką sobie zażyczyliśmy i tak dalej, i tak dalej. Pomidor nie rozrasta się na piętnaście pędów, jakby to zrobił sam na dziko, jak to kiedyś wam robiłem filmy, porównania dzikiej strony i, i, i takiej zadbanej, tylko rośnie na jeden pęd czy na dwa, więc ta natura jest, mamy do czynienia z żywymi istotami, no tak, takimi, no, ciężko powiedzieć istota i ciężko powiedzieć przedmiot, no roślinami po prostu. Natomiast y, trzeba wziąć pod uwagę, że właśnie one są żywe i kontrolowane trochę przez nas. Jak będziemy przeginać, będziemy za bardzo chcieli coś zrobić, to często dochodzi do tego, że właśnie mamy problem z różnymi sadzonkami, czy też roślinami później. I ludzie szukają oczywiście jakiegoś rozwiązania problemu, pocieszenia w internecie. Z tym też proszę uważać, bo po pierwsze porady w postaci jakiejś odpowiedzi na pytanie może udzielić każdy. Często ludzie się w ogóle nie zastanawiają nad tym, tylko plotą różne bzdury, nie wnikają w to, jakie kto ma podłoże, jakie odmiany, co, jak, nie znają żadnej historii, a doradzają, więc trzeba być z tym ostrożnym i, i słuchać po prostu kilku osób i, i myśleć o tym. No i właśnie druga sprawa, nie obierać sobie internetowych guru, którzy czasami mm, są znani z tego, zwłaszcza nie, nie dlatego, że mówią dobre rzeczy, mm, że coś mądrego mówią, tylko mówią stanowczo, pewnie i tym właśnie charakterem takim przekonują swoich e, widzów.
Zazwyczaj ci, którzy czegoś się już nauczyli, wiedzą, że jeszcze właśnie mało tej wiedzy mają i są raczej tacy, można powiedzieć, skromni, mówią, że to zależy, albo to, albo tamto, a ci, którzy mają tej wiedzy mało i z charakteru są takimi jakimiś chwalipiętami, wyśmiewaczami innych, często właśnie mają takie podejście, że jak ktoś coś powie tak stanowczo, no to, no to oni właśnie są wysłuchiwani. I tutaj właśnie takie dwie rzeczy trzeba uważać na te porady. Ja zawsze wam mówię, ja się mogę pomylić, bo ja też przecież jestem autorem jakichś filmów, jakichś artykułów czy tam wpisów w internecie. I pamiętajcie, zawsze to mówię od lat, ja się mogę pomylić, ja mogę czegoś nie wiedzieć, ja nie wiedzieć, <laughs> nie wiedzieć jak mówić, <laughs> ja mogę czegoś nie wiedzieć, mogę o czymś zapomnieć, mogę czegoś nie wiedzieć, mogę um, się pomylić, um, mogę po prostu mieć inną ziemię, więc poradniki trzeba wysłuchiwać z dystansem i zawsze kilku. Ja oczywiście jako tam jakiś tam autor internetowych treści, pewnie, że powinienem was zachęcać, oglądajcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i mój jest najlepszy, tak? <laughs> Powinienem się tak nastawić. Aczkolwiek nie wiem czemu, ale ja tak nie potrafię i po prostu y, odsyłam was, żeby wam było dobrze, to odsyłam was też do innych y, kanałów. No i po prostu korzystajcie, tak, z tej wiedzy. Natomiast też się trochę wstrzymajcie z niektórymi czynnościami. Najwięcej problemów jest przez glebę i przez nasze um, postępowanie z tą glebą. To znaczy, jeżeli w donicach, w grządkach podwyższonych, czy też w ogóle w jakichś po, na jakichś poletkach w grządkach mamy dobrą ziemię, próchniczną, przepuszczalną, o w miarę dobrym P H, nie jest ona zbita, nie jest jakaś tam zbyt taka piaszczysta albo zbyt gliniasta, to zazwyczaj rośliny sobie po prostu poradzą na niej. Zaczną się problemy, kiedy dodamy za dużo nawozu, zaczniemy za mocno podlewać, na przykład sadzoneczki w doniczkach zaczną nam po prostu gnić korzenie. To jest chyba najczęstszy w ogóle powód, czemu ludzie mają słabe sadzonki, tak jak u mnie niektóre tam widzicie gdzieś w tle pomidory czy coś, to już są sadzonki, o które ja nie dbam. I dlatego one tak wyglądają, ale co to znaczy dbać? Znaczy się nie przesadzać. Takie powiedzonko było kiedyś, nie wiem czy dzisiaj można mówić takie rzeczy w internecie, bo to już coraz więcej ograniczeń, ale nadgorliwość gorsza od faszyzmu. I teraz tak, tu mamy sadzonki pomidorów, totalnie do kitu. Tu mamy sadzonki mm, y, papryki, też totalnie do kitu. I te duże pomidorów też do kitu. Wiecie czemu? Bo one po prostu już są zaniedbane. Ja posadziłem wszystko, co miałem posadzić i nie muszę, więc już się tym nie zajmuję.
Ale to wcale nie trzeba jakoś szczególnie nawozić, wcale nie trzeba dużo lepiej podlewać i to i tamto robić. Wystarczyłoby tak na dobrą sprawę przesadzić do trochę większej doniczki. Dlaczego? Bo mogę się założyć, że ta doniczka jest już totalnie poprzerastana korzeniami i ta sadzoneczka już ma trochę mało miejsca, zaczyna się buntować i po prostu ma mało składników odżywczych. Zobaczcie, to jest tak poprzerastane, już się tak zbiło, że trzeba troszeczkę tę ziemię po prostu rozbić, w, do większej doniczki posa- posadzić. Nawet z taką samą ziemią nie musi być koniecznie dużo żyźniejsza i ta roślina będzie wyglądała zupełnie inaczej. Te sadzoneczki, jak wyglądały jeszcze troszeczkę lepiej, poszły do szklarni. I tylko tyle zrobiłem, że ja je po prostu przesadziłem z doniczki do ziemi i zobaczcie, w tym gąszczu może mało widać, zobaczcie, jak one teraz wyglądają. W porównaniu do tamtych sadzonek, tak? Tu są koktajlowe, więc puszczam na dwa pędy, ten to był wymieniany, bo turkuć wygryzł, no ale generalnie są trzy razy większe, te liście zielone i tak dalej. Dlaczego? Bo wsadziłem do ziemi, w której mają więcej miejsca. I to jest tyle. Nie nawoziłem tego w ogóle, nie opryskiwałem, nie stosowałem żadnych nawozów w postaci właśnie yy, oprysku. Kilka dni temu oglądałem nawet kilka takich wpisów, ale jedno zdjęcie zwłaszcza. Była tam yy, chyba sadzonka właśnie pomidora, już nie pamiętam czy papryki, chyba pomidory były, która wyglądała fatalnie. I pani tam napisała, że opryskała jakimś tam y, nawozem dolistnym, że podlała tam a to humusem, a to algami, a to tu to zrobiła, tamto, ileś tam y, tych czynności było zrobionych i ta sadzonka wyglądała, jakby ją pies wszamał i zwrócił. Dlaczego? Właśnie dlatego, że ta pani tak zrobiła. Myślę, że to była główna przyczyna, ta nadgorliwość, ta chęć, to, to, to wierzenie tym wszystkim internetowym poradom, takie trochę bezrefleksyjne i stosowanie właśnie wszystkiego, co można. A co trzeba było zrobić, jak sadzonka wyglądała licho? Po pierwsze, przesadzić ją do innej doniczki, gdzie będzie miała trochę więcej ziemi. Po drugie, zostawić ją w spokoju, bo najprawdopodobniej miała za mokro tam i korzenie gniły, sadzonka źle się rozrastała, źle reagowała na, na ten nadmiar wody, bo wtedy nie może pobierać składników odżywczych. Może była przechowywana jeszcze w jakimś tam zimnie i też to odchorowała trochę. Wystarczyło przesadzić do większej doniczki. Jestem o tym przekonany, ponieważ za każdym razem, jak zaczynałem kombinować pomidory po posadzeniu Robiły się troszeczkę lichsze, takie liście tam opadały coś. Zaczynałem podlewać. Okazało się, że zimno plus podlewanie wzmagało jeszcze tylko problemy z tymi sadzonkami. A trzeba było zostawić, zostawić w spokoju. Zobaczcie, jak rosną mi tutaj pięknie sałaty. Dopiero co też robiłem o nich film. One jeszcze przed chwilą w tych małych doniczkach po prostu się męczyły i były bardzo, bardzo źle wyglądały. Można powiedzieć, że wyglądały trochę jak tutaj mam w grządce powygryzane też o, przez turkucia, o, no coś takiego było, takie poprze-, przebarwiane trochę liście. Posadziłem i zaczynają rosnąć. Tu też mam wygryzione tam przez turkucie, ale zobaczcie, jak te zaczynają rosnąć. Dostały trochę ciepła, trochę słońca i trochę więcej miejsca na korzenie przede wszystkim, bo tu jest ogólnie ciasno, ale to będzie powybierane. Te sałaty będą już niedługo. Zazwyczaj, jak tak patrzę na te wszystkie sadzonki, na te opisywane w internecie problemy, to największym problemem jest chęć, nasze, nasza taka nadopiekuńczość. To jest tak, jak, jak widzimy małą sarenkę na polu, to zaraz dzwonimy gdzieś tam, załatwiamy, podchodzimy, załatwiamy pomoc, podchodzimy, głaszczemy, jedzenie przynosimy, a ona po prostu czeka na mamę. I my robimy problemy. Ta nasza nadgorliwość gorsza od faszyzmu robi największe spustoszenie w ogrodzie. Rośliny potrzebują miejsca, dobrej ziemi, potrzebują wody, ale bez przesady wszystkiego. Większość roślin na tym etapie, na wiosnę, czy też latem, nie potrzebuje wcale żadnych oprysków i nie potrzebuje wcale żadnych mm, nawozów. Może w małej ilości, może trochę, jak zobaczymy jakieś tam niedobory i tak dalej. Ale załóżmy, mamy tutaj kalarepkę. Zobaczcie, jak wygląda. Brzydko, prawda? Mało liści, bo ja oberwałem kilka. Ten liść fioletowo-żółty zaraz będzie nam odpadał. Ale posadzona została parę dni temu. Zobaczcie, zaczynają rosnąć młode liście. I w każdej tak będzie, że ona się teraz odbuduje. Dlaczego? Dlatego, że trafiła tu do ziemi, jeśli tylko turkuć nie zje, co widać, że są o... są straty, to ona sobie poradzi sama. Wcale jej nie brakuje nawozów. Na wiosnę często jest tak, że ludzie myślą, u, brakuje nawozu. Niekoniecznie. Ona po prostu nie miała jak pobrać tego nawozu, bo było zbyt zimno i jej organizm nie funkcjonował tak jak trzeba. Ta rzeczywiście miała mało nawozu, bo była w takiej wielodoniczce, taka malutka, tam cztery na cztery, to żarłoczne dosyć rośliny, kalarepki, kapusty tam też mam posadzone, to też tak wyglądają.
I y, jej wcale nie brakuje tego nawozu. Po prostu ona musiała trafić do ziemi. W tej ziemi już ma ten nawóz, w tamtej małej doniczusi nie miała. Jak ktoś ma zamiar bardzo długo trzymać w takich małych wielodoniczkach, no to wiadomo, że można coś tam nawozem jakimś potraktować, ale zazwyczaj niczego nie potrzeba robić. Tutaj mamy plamy, ktoś szuka zaraz, co się dzieje. No słońce przypaliło, widocznie woda gdzieś poleciała na liść i przypaliło to słońce. Kolejne liście są już ładne, rośnie sobie fasola i nie trzeba niczego wielkiego robić. Ta sadzoneczka była taka dosyć licha, jak ja ją tutaj wsadzałem do ziemi i może się wydawać, wody brakuje, ale tu ciągle pada u mnie. Tam wody jest dosyć w tej doniczce, ale zobaczcie, już zaczyna tutaj wypuszczać takie bardziej zielone, ciemnozielone liście. Może tego jeszcze tak bardzo nie widać, ale ona sobie poradzi. To samo nawet z tym ogórkiem, widać takie jaśniejsze tutaj, ale jak już trafił do ziemi, to już tu w środku zaczynają się robić ciemniejsze liście. Słuchajcie, oczywiście jest mnóstwo różnych szkodników, jest mnóstwo różnych chorób roślin i po prostu, no tak jak o, jeszcze by trzeba było te pomidory tutaj mm, trzymać w tych, w tych doniczkach, no to trzeba zadbać bardziej o to podlewanie i nawożenie. Ale jeżeli mogą one trafić do ziemi, to nie ma sensu nic więcej robić, jak po prostu przesadzić je do miejsca docelowego, tam gdzie mają rosnąć. I one sobie poradzą. To jest może kontrolowana przez nas, ale jednak natura i ona sobie poradzi, tylko trzeba jej przede wszystkim nie przeszkadzać. I ogólnie, żeby znowu nie wyszedł mega długi film. Moi drodzy, zachęcam Was, dla doświadczenia czasami warto po prostu przegrać z czymś, stracić nawet jakieś plony, ale się czegoś nauczyć i w przyszłych latach być mądrzejszym. Wielokrotnie robiłem różne próby i traciłem też część plonów i zachęcam Was, żebyście tym razem też spróbowali. Macie różne problemy z roślinami. Postarajcie się posłuchać mnie, ale też innych. Ktoś Wam doradza nawóz, zastosujcie nawóz na przykład na jednej czwartej tych sadzonek, które macie, tych roślin, które uprawiacie. Na kolejnej jednej czwartej tych samych tam na przykład pomidorów po prostu nie róbcie nic. Dajcie im urosnąć, tak jak ja mówię, nie przesadzać z niczym. Na jeszcze kolejnej jednej czwartej zróbcie tak, jak jeszcze ktoś inny wam podpowiada, jakiś inny sposób, a na ostatniej jednej czwartej zróbcie po swojemu, tak jak czujecie intuicyjnie. Zeszycik opisać, na których krzewach robicie takie, a nie inne eksperymenty i po prostu sobie potem wyciągnąć wnioski. Myślę, że takie przynajmniej mam nadzieję i jestem niemalże przekonany, ale ja właśnie nie chcę uchodzić za takiego, wiecie, co tu już wszystkie rozumy pozjadał i wie na sto procent.
Myślę, że część przynajmniej tych roślin, które zostawicie w spokoju, poradzą sobie dzięki temu dwa razy lepiej. No i słuchajcie, bywa, że jest jakiś problem z rośliną i zaraz jest porada internetowa, zastosowanie danego środka. Szybko, szybko, aby szybciej zastosować, w ciągu jednego dnia czy dwóch nie zadziałał, no to dawaj następny środek, bo ten widocznie nie zadziała. Dawaj kolejny i tak w przeciągu tygodnia ludzie potrafią naprawdę ładnych kilka przynajmniej, czy kilkanaście różnych zabiegów, środków wykonać. A pamiętajmy o jednej rzeczy. Rośliny rosną wolno w stosunku do naszych reakcji. Reagują wolno. My możemy w ciągu godziny pojechać do sklepu i przyjechać z jakimś tam środkiem i opryskać na przykład, ale roślina w ciągu jednej godziny nie zareaguje. Ona potrzebuje przynajmniej kilku dni i o tym należy też pamiętać. Ta nadgorliwość to jest też brak tej cierpliwości, że chwilę musimy poczekać. Jak już coś testujecie, chcecie coś tam podratować, bo rzeczywiście potrzeba jakiejś reakcji, dajcie chwilę czasu tym roślinom, one tego czasu bardzo potrzebują. I moi drodzy, najczęstszymi przyczynami właśnie jakichś problemów w ogrodzie jest moim zdaniem ta nadgorliwość. Zbyt duża ilość podlewania, korzenie gniją, za dużo nawozów, roślina po prostu przenawożona też zaczyna cierpieć, skręcać liście, może czegoś innego wręcz przestać pobierać, bo dowalimy jakiegoś innego nawozu. I tak jest, słuchajcie, ze wszystkim, bo ktoś powie z was, no taki głupi film, o czym to jest. Moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, że musimy trochę czasami odpuścić. Jak to się mówi, kota można zagłaskać. Wielokrotnie jak coś chciałem dobrze dokręcić, to przekręcałem śruby, urywałem całe te nakrętki, te śruby się łamały. Wszystko z wyczuciem. Ten ogród wymaga od nas bardzo dużo pracy. To, to się nie dzieje samo, to nie jest tak, że o, jak to mówią, rolnik posieje i mu rośnie. Ogrodnik też nie leży, musi dużo rzeczy zrobić, ale czasami trzeba po prostu odpuścić. Czasami się wydaje, o, ta ziemia sucha tutaj, nie? Wygląda na suchą, trzeba by podlać, ale myślę sobie, kurczę, przecież ja podlewałem dwa dni temu i to mocno. Dobrze by było, żeby te rośliny się wzmocniły, szukając korzeniami wody gdzieś tam troszeczkę głębiej, a nie, że kurczę będzie to przez nas dostarczane, bo potem jak wyjedziemy na trzy cztery dni czy tydzień i te rośliny są nieprzygotowane, no to, no to klapa, mogą paść, jak będą duże upały. Oczywiście rośliny jednoroczne też nie będziemy tak hartować na chama, jak jakieś tam krzewy czy drzewa wieloletnie, no bo to też bez sensu, rosną jeden rok i tyle. Ale trochę więcej takiego, wiecie, zbilansowania, wyczucia, mniej tego zagłaskania, mniej tego śpiewania roślinkom, głaskania, czochrania, podlewania, nawożenia. Szukajcie różnych kanałów z poradami. Nie oglądajcie tylko mojego, zawsze to powtarzam, że się każdy może pomylić, czegoś nie wiedzieć, mieć zafiksowanie na jakimś punkcie i inne warunki może mieć i moje sposoby nie każdemu zawsze pomogą. Tak samo jak inne sposoby mogą wam nie pomóc, a na przykład mój może akurat pomóc. Trzeba myśleć samemu, ale też nie za dużo myśleć, nie za dużo kombinować, bo zawsze jak się przekombinowuje, to można tego kota przysłowiowego zagłaskać i moim zdaniem to jest bardzo ważna rzecz. Na spokojnie. Więcej luzu, więcej przyjemności z tego, mniej napinania pośladów i myślę, że będzie lepiej, jak tej nadgorliwości troszeczkę się pozbędziemy. A mówię wam to też dlatego, że sam byłem nadgorliwy w wielu, w wielu sprawach i pewnie w wielu nadal jestem. Dlatego no, zauważam też swoje po prostu błędy. Po co było tyle podlewać? Jeszcze gorzej teraz jest niż było na przykład, tak? Więc to mówiłem sobie dwa lata temu, czy, czy pięć, a dzisiaj już trochę więcej, trochę więcej luzu może w tym wszystkim jest. Tyle. Dajcie znać sami, co myślicie o tym, czy rzeczywiście warto czasem coś odpuścić, troszeczkę, wiecie, dać tym roślinom przez chwilę odpocząć po posadzeniu, nie, nie martwić się, że dwa dni po posadzeniu nie wyglądają jak super sadzoneczki, bo moje pomidory, żeby wyglądały ładnie, potrzebowały ze dwóch tygodni. No bo była zimna wiosna. No i tak to wyszło. Tyle, moi drodzy. Zapraszam na inne filmy, do komentowania. No i oczywiście życzę udanego sezonu i wspaniałych plonów. Do zobaczyska, pa!